Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj przyjechaliśmy do Krakowa. Za moimi plecami znajduje się najstarszy klub w Polsce, czyli Cracovia Kraków. I zobaczymy sobie, jak to dzisiaj będzie. Kontynuujemy naszą przygodę po wszystkich stadionach w Polsce, dlatego dzisiaj jesteśmy w stolicy Małopolski, czyli w Krakowie. Jak tutaj będzie? Zaraz to sprawdzimy. Zaczynamy. Jak można podawać ludziom zimną pizzę? Przed samym stadionem można kupić jakieś gadżety klubowe w oficjalnym sklepie. Ludzi, tak wam powiem szczerze, że jakoś turbo dużo nie ma. Nie będę ukrywał, ale bardzo lubię takie rzeczy, naprawdę. Tutaj mamy wejścia, sektor D, natomiast my oczywiście idziemy na sektor VIP, bo my sprawdzamy ten tańszy, ale jednak VIP. W Krakowie w ogóle są legendarne kiełbaski, ale to chyba nie są te. Tutaj panowie sprzedają pod samym stadionem. To bilet VIP to macie osobne wejście, więc to dobrze, bardzo dobrze, o tak wygląda. No to jesteśmy już w strefie. Powiem wam, że wygląda bardzo ładnie, taka dużo mniejsza, ale trochę taki butikowy styl. Zobaczcie też, jakie tutaj są fajne kanapy. Można się rozsiąść. Bardzo ładnie to wygląda i tak trochę domowo. One naprawdę są bardzo wygodne i w ogóle, no nie będę mówił już teraz, a może to powiem, na razie ta strefa tutaj no super przyjemna, no zobaczcie, w jakich komfortowych warunkach można sobie zjeść, a pamiętajmy o tym, że mówimy ciągle o tej strefie VIP Silver, bo Gold jest tam. I teraz wam pokażę. I tutaj za tymi szklanymi drzwiami znajduje się strefa VIP Gold. Całe to wydarzenie uświetnia oczywiście DJ, w sensie oczywiście, po co ja tak gadam, bo to wcale nie jest oczywiste. A pora na chyba jedną z najważniejszych rzeczy, czyli sprawdzenie, jak się siedzi. Powiem wam, że jest wreszcie tak jak na VIP-ie, czyli jest jakieś obicie ala powiedzmy, że skórzane. Nie wyglądało to tak jak w Poznaniu, bo tam siedzieliśmy na tak plastikowych, że to aż była lekka porażka. A tutaj siedzę naprawdę bardzo komfortowo. W ogóle sama perspektywa od miejsca VIP do murawy stadionu. Kurczę, bajeczka, bardzo blisko, wszystko idealnie widać. Widzicie? I tak to wygląda, to siedzonko. To jest naprawdę, o, mięciutkie. I o to właśnie mi chodzi. Tak to powinno wyglądać, a nie kurczę, że ja pierdzielę, człowiek musi się stresować. Mecz się zaczyna. Na razie nie idziemy na swoje miejsce, tylko będziemy tutaj stali. Ale atmosfera piękna. Stadion malutki, ale oprawa bardzo mi się podoba. Taka, szczerze wam powiem, że ludzie tutaj ewidentnie bardzo mocno kochają ten klub i w mniejszości jest siła. Tam najwierniejsi kibice siedzą, zobaczcie sami.
No ale oczywiście też musimy coś spróbować, jak to będzie. Co my tutaj mamy? Kawa, herbata, no i cukier, nie? <laughs> Ale jest jeden problem. Za 260 zł, żeby nie było ani napojów alkoholowych, to w sensie nie dla mnie, mówię tylko dla tych, którzy przychodzą na mecz, a jednak przy piwie gdzieś takie wydarzenia sportowe się trochę kojarzą. I tylko te dwa bemary takie z ciepłymi daniami, czyli hot dog i kiełbaska z cebulką, no to szczerze wam powiem trochę mizernie. Patrząc i na Śląsk, i na Lech, gdzie no przede wszystkim na Lechu, co byliśmy ostatnio, to zapłaciliśmy 290 zł, no ale wszystko było. No tu strefa jest ładniejsza, ale wybór jedzenia bardzo mizerny. No dobra, no to weźmiemy takiego jednego malucha. To jest taki a la McChicken, o widzicie jak on wygląda. Trochę chyba cheddaru, trochę piersi z kurczaka panierowanej, podejrzewam, sałata i ten, dobra. No i do tego jeszcze sobie weźmiemy pewnie tutaj jakąś... O, to jest taka chyba a la focaccia. Tak wygląda. Szynka parmeńska, ajwar. I tutaj mamy drugą rzecz. Podejrzewam, że to jest z jakimiś... A zaraz zobaczymy jeszcze. O, siądziemy sobie tutaj. Mecz leci w tle. Jest wiele tutaj telewizorów, gdzie możemy sobie oglądać, ale oczywiście tutaj już mamy samą murawę. Korzystając z okazji, że spotkanie się toczy, zobaczymy sobie, co mamy tutaj. Tak jak wam mówiłem, wszystko jest niestety na zimno, a ja dań na zimno, oj bardzo, bardzo średnio. No ale dobrze, zobaczmy tę focaccię z ajwarem i szynką, wydaje się parmeńską, szwarcwaldzką, coś takiego. Trochę rozmoknięte. No takie średnie wam powiem szczerze. Nie powala, nie urywa. Ale szynki ogólnie nie pożałowali tego. Nie wiem, czy też zauważacie, jak ten ajwar wygląda. On jest taki kurna, lekko wypłowiały. W ogóle tego na przykład turbo nie rozumiem. Jak można podawać ludziom zimną pizzę, ser zastygł, ta szynka chyba tutaj co jest, to są jakieś pokłady mięsne. No średnio, to można tyle dań zaserwować na zimno. Ona jest taka jakby z wielu warstw zrobiona i przez to, że jest taka, no nie, ale no na zimno, no kompletne nieporozumienie. To nie jest gotowy spód do pizzy, to jest taki jakby takie ciasto, takie jak ciasto filo jest czasami i jest kilka warstw. Że to jest jak taka najtańsza pizza z marketu. Jeszcze ten taki sos brokułowy jakby. Nie no, no makabra. Dalej jedziemy. Teraz tutaj mamy tego stripsa. No on wygląda ładnie, tylko że znowu na zimno jest no jakby kompletnie nietrafiony pomysł z daniami, bo można naprawdę tyle fajnych kompozycji utworzyć, a kurna ktoś tutaj poleciał z takim, no nie wiem. Bułka w porządku, dużo sosu, zjem ze smakiem. No ten strips to jest taki trochę No nie wiem, jak mam go opisać. Po prostu taki jak z marketu, tylko że taki trochę lepszy. Ogórek kiszony do tego. No i ten cheddar też oddaje smak, a bułka to nie jest pompon. To co? Idziemy teraz chyba na meczycho i zobaczymy sobie, jak będzie, a później wrócimy, bo jeszcze przed nami przecież gotowe, ciepłe rzeczy. No to nie byłbym sobą, jakbym wam nie powiedział, jak tutaj smakuje choćby piwo. Chyba będę musiał je w ogóle kupić. Ta oferta VIP nie obejmuje tego, tak?
Nie.
O kurczę. A nie, dobrze, proszę nalewać. Tak. Jeszcze coś tam wyskrobię z tej karbonki.
18 zł.
Jeszcze warka. No piwo jak piwo, nie? Ale 18 zygla trzeba dać. Nie wiem, jakie są wasze odczucia, ale moje są naprawdę jak na razie bardzo pozytywne. Wynik i sam mecz, na który trafiliśmy, również, no kurde, 2-2 po pierwszej połowie. Bo wiecie, jak z tym asy z ekstraklasy. No i to jest sektor ten VIP, bo tutaj ładnym ogrodzeniem <laughs> jesteśmy odseparowani od tych, którzy na VIP nie są. Ale doping nieustanny, nieustanny, chłopaki nie dają za wygraną. Jedna rzecz tylko mi się nie podobała i to bardzo. Myślałem, że już takiego dopingu ogólnie nie ma. Jak strzelili gola goście, to krzyczeli... Ej, wiecie, że chyba nie było słychać na megafonie? No i wracając do tego, co chciałem wam powiedzieć, to to, że zaczęli krzyczeć je te kur... No to mi się bardzo nie podoba. Kiedy mam przepięcia, to nie słychać na stadionie. Moi drodzy, powiem wam, że zostaliśmy wyczajeni na trybunach i zostaliśmy zaproszeni do loży prezesa. Takie coś dostaliśmy. To bardzo miłe, naprawdę. Więc będę wam mógł pokazać, jak to wygląda, bo tutaj to ogólnie, gdzie teraz was zabiorę, dostępu nie ma. W sensie można sobie wykupić taki skybox, ale to oczywiście, wiecie, dużo pęgi. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj ta strefa, no troszkę inaczej się prezentuje. Jak sami widzicie, mamy tutaj skórzane kanapy, nawet takie fotele, gdzie można się rozsiąść jak król. I co jest jeszcze dużą atrakcją takiego prezesowskiego skyboxa, to to, że mamy swojego barmana, więc to jest bardzo duży plus dla tych, którzy, wiecie, tutaj chcą bardzo miłe spędzić czas, no to kurczę pieczone. I tak jak w tamtym nie było dań na ciepło, to jednak mogę wam pokazać. <laughs> Myślałem, że już wam nie pokażę. Gulasz, proszę bardzo, tu mamy kaszę i gulasz. Dobrze, teraz, moi drodzy, tutaj weźmiemy gonchi, bo to są gonchi szpinakowe. <laughs> Troszeczkę gonchi.
Gulasz i gnocchi. Przepraszam, gonci. Nie, spokojnie, wiem, że gnocchi, szanowni państwo. Gulaszyk, super. Mięsny, aromatyczny i taki mocno pomidorowy. Ja taki bardzo lubię. No i zobaczcie te gnocchi. Bardzo mocno mączne. Ja wolę bardziej takie, no trochę inne, ale niezłe. No i mamy tutaj też ostatnią rzecz, lasagna. Mocno beszamelowa. Dużo tego tutaj beszamelu, ale wjeżdża. W ogóle jesteśmy w skyboxie prezesa Cracovii. Gdyby tutaj ktoś chciał wykupić taki skybox, to coś takiego kosztuje na rok 60 najmniej tysięcy złotych netto. Także no kwota gigantyczna. No to zobaczmy, jak tu wyglądają siedzenia. No tutaj już jest, zobaczcie, po obicie skórzane, po dosłownie całości. Całe krzesło ma to, więc komfortowo spędzamy czas. I w ogóle co zauważyłem, wiecie? Że na Cracovii jest bardzo rodzinna atmosfera. Oprócz tamtego nieładnego dopingu. Wracając do siedzenia. Komfortowo, przyjemnie, widok na sam mecz. No perfekcyjny. A tam już radość piłkarzy po wygranym meczu, bo chciałbym zaznaczyć, że Cracovia wygrała 6-2. A teraz zobaczmy dania na ciepło. No i dobrze, no to mamy tutaj kiełbaskę, trochę takim jeżyku. Dobra, zobaczymy. Przecież kiełbaska to tak naprawdę zawsze powinna dobrze wjeżdżać, o ile jest dobrej jakości, ale ta się wydaje, że jest chyba ok. Mocno zbita. Dobrze, że nie ma żadnych chrząstek, bo tego nie lubię. No i troszeczkę cebuli na wierzchu. I to rozumiem, a nie jakieś wydziwianie. To się zawsze dobrze sprzedaje. No bo kto z nas lubi odgrzewaną pizzę? No dajcie znać. Albo inaczej, zimną pizzę. Także to kiełbasa w porządku. No i teraz mamy hot dogsa. Hot dogsa możemy sobie sami zrobić, więc tyle ile chcemy prażonej cebulki, tyle ile chcemy pikli, tyle ile chcemy musztardy czy keczupu, to od nas zależy. Dobra, zobaczmy. Ta bułka może być. Nie powala. Jeżeli chodzi o parówkę, też w porządku. Ale bardzo fajna ta cebulka. Ona nadaje całej roboty. I tutaj jest ta bułka pszenna. I tak jak ja wam mówiłem, pikli ile chcemy, musztardy ile chcemy, tylko oczywiście pozostaje nam i ta parówka, i ta bułka. Reszta to własna inicjatywa. Te dania na ciepło, a tamte przebicie. Przebicie totalne. Jakbym tutaj był, to bym chyba tylko w tych dwóch daniach mocno gustował, bo tamto, no chyba, że wiecie, ten burger, on był jeszcze w porządku.
To w takim razie jak było na meczu Cracovii z Motorem Lublin? Jeżeli chodzi o strefę Silver i 260 zł, no to myślę, że tutaj jednak troszkę trzeba byłoby dołożyć jakiś dań na ciepło. Zdecydowanie, no bo jednak te na zimno to wiecie, one tam albo je przemianować na coś innego, no bo ta pizza, no to na pewno nie. Ta focaccia, ten ajwar, kurcze pieczone też nie. Sam hot dog i do tego ta kiełbasa w porządku. Tutaj myślę, że okej, jakieś choćby jedno piwo powinno być. Tak myślę. Dalej, jeżeli chodzi o zaproszenie do loży prezesa, bardzo miło dziękuję. Nie wiedzieliśmy o tym, po prostu zostaliśmy wyhaczeni na samym już meczu. Ale to bardzo miło, mogłem Wam pokazać to, gdzie normalnie z kamerą ciężko strasznie wejść, ale jakoś się udało i też to myślę, że bardzo fajnie wyszło. Tak to wyglądało. Czy zapłaciłbym 260 zł? Myślę, że tutaj były inne emocje, tutaj bardziej rodzinne, na Lechu bardziej kibicowskie. Co kto lubi. Nie ma co gadać. Myślę, że po raz kolejny pokazaliśmy coś innego. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i widzimy się w kolejnym materiale. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i na sam koniec jeszcze jedna rzecz. Oczywiście, jeżeli podobają się Tobie takie filmy, to zasubskrybuj na górze, a później zobacz jeden film i drugi. Do następnego. Pa!